W poprzednim odcinku.
Ja mógłbym cztery hity z miecza mu zadać w przez ten czas, jak on mi kopie i robi fikołka. Patrz, patrz, patrz. Widzisz? Zobacz, patrz. Jak on mnie kurwa... <laughs> Jak tyś mnie kurwa trafił, śmietniku. Bo to jest specjalnie zrobione, żebyś ataku z wyskoku nie robił. I ci przygłupy specjalnie to dali i nie możesz pewnie tego wyłączyć. Zgadłem? Jaki useful, co kale zaraz useful będzie twój V I P, kurwa, cię wypier...
M M O R P G były takie akcje.
stąd. I komuś dam go. Co ty mi pier... Jaki useful jest
Eee, miałem dokończyć ten długi odcinek. Długi odcinek miałem dokończyć. Dobra, dam tutaj. Go.
i lewy naciskasz. I nic innego nie robisz. To, że jest do tego oprawa graficzna, to jest chuj. Nie chce mi się w to grać. Nie chce mi się w to grać, bo jest debilne to. Nie chce mi się w to grać, bo to jest debilne. Już kurwa widzę kolejną rzecz, która zaraz po prostu sprawi, że wypierdalam to z dysku. Już wam powiem, co jest grane. Blokuję sześć ataków pod rząd, a jego pasek stuna człowieku znika.
Kolo, bardzo dziękuję, bardzo dziękuję, miesięcy.
Sram na tą grę. Mój pasek stuna, który jest na dole, utrzymuje się z minutę, zanim zniknie, kurwa. Jego znika se w trzy sekundy jeszcze podczas bloku, który robię. Nie, to nie ma sensu, mordo, zobacz, kurwa. Patrzcie, kurwa, nawet go nie będę atakował. Zobacz, kurwa, jak, jak Miyagi grę zrobił, jakim jest, kurwa, kretynem jebanym. Zobacz to. Jak, a, a robię pary, patrz.
忍びよ、再びまみえよ。
Blok, pary, pary, par i zobacz. Zobacz, co się z jego paskiem stało. Patrz, pary, pary i zobacz.
Ale H P mu odjął trochę.
I se znika w sekundę. Rozumiesz, o co mi chodzi? Że jest gra specjalnie tak walka zrobiona, żebyś tego nie mógł nabić. Zesrać się da. Chyba kurwa widzisz tępy kutasie jebany, że blokując nie jesteś w stanie tego konsystent nabijać, tylko
Podoba mi się, jak on daje do widzów. O, widzę, ja zbugowałem bossa, pewnie pierwszy to zrobiłem, żeby się nie wydało, że oglądam poradniki. No, on tak non stop robi. Ja pierdzielę, serio.
znika nagle. Blokując, parując, przepraszam, po waszemu kurwa. Nie jesteś w stanie tego nabić. Tylko jak go atakujesz. Możesz to zrobić. Blok, atak, blok, atak, patrz.
忍びよ、再びまみえようと。
Powiedz mi, gdzie tu mózg potrzeba? Jeżeli mi nie powiesz, to wypierdalasz stąd od razu. Powiedz mi, gdzie mózg jest potrzebny do tego, że komputerowa postać jest tak napisana, żeby to zrobiła? Gdzie tu masz mózg, przychlaście jebany? Głupi to jest twój stary, bo cię kurwa nie wychował.
Zobacz, ja trzymam prawy w... Ej, kurwa, bez kitu zjeby, jak mam dodać wam, kurwa, naciskanie na ekran, co? Ja już wiem, co zjeby robię. Powiedzcie mi, zjeby jebane, jak dodać wam, y, żebyście widzieli klawiaturę i myszkę, jak naciskam, bo inaczej wam zjebom jebanym nie wytłumaczę, że naciskam i nie działa.
O, tutaj to dodał.
No to zobaczysz zaraz zjebie pierdolony, jak ci dodam to, że naciskam. Zrobisz se klipa, kurwa, zjebie jebany i zobaczysz. Pokaż mi teraz, jak zrobić to. No jakby twoja stara była w drugim pokoju, to bym jej tak powiedział, bo cię kurwa nie wychowała. W ogóle. Więc bym jej to powiedział, ziomuś. Żebyś wiedział, żebym jej to powiedział. Bo cię kurwa nie wychowała, bo się prujesz, szczekasz od trzech godzin do mnie. Za nic. Bym normalnie podszedł i powiedział, gratuluję pani umiejętności wychowywania syna. Dzięki pani zdolnościom wychowywania syna teraz kurwa musimy po piętnaście godzin dziennie siedzieć i wysłuchiwać jego zjebanych obelg. Tak bym jej kurwa powiedział.
<laughs>
I potem bym się zapytał, dlaczego pani zamiast wychowywać swojego syna chlała gdzieś?
Kurwa. On się tu gorzej wkurwa niż LOL. No tak, dlatego te gry są lepsze niż ten LOL tam u niego na tych live'ach. Bo w tym LOLu ten tylko sie- siedzi tam kurwa awczy w tej bazie, czyta czat i nic się tam nie dzieje już. A te to są niezłe, no.
Nie no, stary, to co się zaczęło dziać z tym Twitchem na przestrzeni kurwa paru miesięcy, to jest obłęd. Oni nic nie robią z tymi kurwa gównami jebanymi. Oni nic z nimi kurwa nie robią. Nie mają jak z nimi walczyć. Ty nawet bana takiemu kurwa głąbowi nie możesz dać, który cię wkurwia. I cię użerasz z takim kurwa głąbem pierdolonym po piętnaście godzin przez całe miesiące. Rozumiesz? Bo nie ma nawet jak walczyć z nimi. Bo nie możesz bana dać nawet takiemu zjebowi, bo zaraz robi piętnaście multikont. Rozumiesz kurwa?
参る。
Będzie weryfikacja. Będzie weryfikacja. Wkrótce będzie. Powinniście wiedzieć to po ostatniej debacie Tuska z Dudą, która była wczoraj albo przedwczoraj.
<laughs> Kurwa. <laughs>
Cześć, Dredziu. Więc powinniście wiedzieć, że to już wkrótce będzie.
Będzie na dowód.
Chyba że nie widzieliście tej debaty. To sobie obejrzyjcie. Chyba pierwszy raz taki kurwa, taka rzecz się wydarzyła, że kurwa prezydent nie wiedział, co ma odpowiedzieć. <laughs> Zobacz sobie, ziomuś, zobacz sobie. Pierwszy raz chyba taka sytuacja w historii była. Jaka weryfikacja, stary, jakie oni ci projekty porobili po cichu, o których nie wiesz. To się zaraz przekonasz wkrótce, na przestrzeni paru miesięcy. Się za łby wszyscy połapiecie. Przez takie kurwa właśnie zjebane kurwa głąby jak ten chłop. Nie będziesz mógł niedługo nic robić już.
Będzie dowód.
Że twój durny brat pierdolony usiądzie ci do kompa, odpierdoli coś
Internet.
おじ い様の ご様子はどうだ。
takiego jak ty teraz i ani ty, ani twoja mama, ani twój tata, ani twoja siostra, ani babcia, dziadek, kurwa nie będziesz mógł kurwa wejść. Zobaczysz kurwa zjebie. Już bliżej jak dalej jest z tym, niestety.
Tak, Cypek, już od dawna było wiadomo.
参る。
Akurat to prawda istnieje coś jak nakładanie do samobójstwa istnieje, tylko kurwa, on to mówi do jakichś wiadomości na czacie, że gra jak jakiś stary dziad.
Ktoś do więzienia pójdzie za to. Tubson, jest teoria o good guys. Było to w filmie Megamind. Mammon uważa się za dobrego człowieka, miłego i tak dalej, który jest krzywdzony przez społeczeństwo. Ale gdyby mu dać supermoce, to właśnie tacy good guys jak on, zamiast Supermanem, byliby Homelanderem. Coś jak płocki Walter White. Był dobry, dopóki nie, ma, nie miał władzy, by czynił, by czynić zło. Prawda, kurwa. Naprawdę, masz rację. Gdyby on miał nagle jakąś taką, kurwa, władzę, siłę, to by najchętniej to by każdego <laughs> zajebał, kurwa, jakby mógł. On wcale nie jest taki dobry, jak się by wydawało, no. Tylko byłoby, kurwa, dać mu taką szansę, no. To jest straszne. To tutaj ta ściana by była rozpierdolona, wleciałby tutaj i by mnie udusił na live'ie. <laughs> Jakby miał takie moce, kurwa. To mi się wydaje, że on ma takie myśli i dlatego tak często o tym gada. Zresztą, co się dziwi, czterdzieści lat na karku bez kobitki, z rodzicami jeszcze mieszka. A co dopiero będzie, jak kurwa kryzys wieku średniego go dopadnie. A jak uważacie, Mammon jest przed tym kryzysem, czy już po? Czy dopiero będzie? Jak uważacie, będzie dopiero, czy już jest po? <laughs> W trakcie? Możliwe, no. Ten okres tam, tych tam dwudziestu paru lat, do teraz zaraz czterdziestka. I on kurwa nic właściwie nie ma. To co on z tą kasą robił? Dla niego to jest problem, żeby kamerę tam kurwa kupić jakąś nową za parę tysięcy. To co on robił przez te tamte kurwa dwadzieścia ileś lat? Co się tu pomiędzy działo kurwa? Z tymi pieniędzmi i tak dalej. Jakim cudem on nic nie ma? W takim wieku. Mnie to bardzo zastanawia.
Co nie szanujesz ludzi, nie traktujesz ich tak, jak powinieneś być. Rady do bossa, Herbek, gość pisze mi, ty kurwo pierdolona jebana, zdechnij. Gość mi tak pisze. Bo kurwa w grze komputerowej mi jedzie, nie idzie. I ty to porównujesz do tego, co ja mu powiedziałem, że jest niewychowany w domu. Ty takie coś porównujesz do tego, ziomuś? Ty coś takiego porównujesz? Zachowanie jednego gościa, który wejdzie i wpierdala mi gówno, każe mi wpierdalać gówno. Drugi gość <laughs> mówi mi, żebym się zabił i ty porównujesz to do tego, że ja gram sobie w grę komputerową? Dziękuję bardzo wam, widzowie, po prostu dziękuję bardzo.
Ale kurwa, nawet jakby była taka wiadomość, niech on to usunie, jak ktoś mu tam każe zrobić coś takiego dziwnego. I niech kurwa gra dalej, a nie on to się spuszcza nad tym trzy godziny. On tylko tym kurwa gadaniem powoduje, że kolejne sto osób kurwa takie coś pisze. <laughs> Tego nie rozumiem. Już do końca życia on będzie tak robił. On sam to kurwa napędza to wszystko. On sam jest jedynym powodem, dlaczego tak kurwa ludzie tak mu robią.
Powiedzcie mi, powiedzcie mi, jak mogę dać wam klawiaturę i myszkę na ekran, jak nie, to kończę stream. I teraz spójrz, zobaczcie, co napisał ten Screamus. Zobaczcie naprawdę, co napisał ten Screamus. Gość jest Kurwa, gównem jebanym do tego stopnia, że, że zdrowych ludzi wyzywa y, przykrościami i tragicznymi chorobami innych ludzi, którzy nie mogą z nich wyjść do końca życia już. Rozumiecie, o co chodzi? Jak przykre musi mieć życie ten człowiek. Wyobraźcie to sobie. Czy jakby twoja mama, twój tata, twoje dziecko jeździło na wózku, też byś chodził i wyzywał ludzi? Że są niepełnosprawni wszyscy? Też byś tak robił? Powiedz mi, dziecko głupie. Naprawdę, zapytaj mamę swoją albo tatę.
Kurwa.
Zapytaj jutro mamę swoją albo tatę. Czy jest w porządku wyzywać ludzi za to, że grają w komputer najgorszymi chorobami nieuleczalnymi, na które inni ludzie po prostu poddają się w życiu i nie dają rady na przykład? Zapytaj się rodziców.
O kurwa, przypomniało mi się. Chyba ktoś kiedyś mamonowi napisał, jest chyba dwóch takich w Polsce tych youtuberów, co tam na, y, jeżdżą na wózku, tam robią jakieś filmiki, coś tam, coś tam. I ktoś mu napisał, że mamon, ten gościu jeździ na wózku, a on ma dystans do siebie, też się z tego śmieje, coś tam, coś tam. I mamon go zbanował i powiedział, nie, to niemożliwe, że on się z tego śmieje, kurwa. Kiedyś było coś takiego, może ktoś to pamięta. Było.
Zapytaj się dziecko.
Niemożliwe, że on ma dystans, nie może się z tego śmiać.
Zapytaj się rodziców, naprawdę. Bo wy nawet nie rozumiecie, jak wielki, kurwa, to jest problem w tych czasach, no nie?
Nie?
Nawet razu nie użyłem choroby alkoholowej. Nawet razu. Bo to, że ktoś pije, to nie znaczy, że jest alkoholikiem. Ja na przykład piję, ale ja ostatni raz piłem, nie wiem, rok temu, półtora roku temu, nie wiem, dwa lata temu, nie pamiętam kiedy.
Już grałem tego postala.
Nie nazwałem twojej mamy pijaczką.
Dawno temu.
Daj mi klip, gdzie tak mówię. Wyzywam po rodzicach,
A, właśnie, był donate, patrzę. Bielki też.
czyli jeżeli mówię, że jego mama go nie wychowała i ja się teraz muszę użerać z tym, bo źle to zrobiła, to jest wyzywanie? To jest stwierdzenie faktu, ziomuś. Że jego mama nie nauczyła go takich podstawowych rzeczy jak to, żeby nie wyzywać ludzi, nie naśmiewać się z chorób ludzi jakichś nieuleczalnych, które ludzie mają. To są podstawy, które ja w przedszkolu już łapałem, rozumiesz? Nie, Truli, to nie chodzi o trollowanie, to jest bardzo zły nawyk, który pobieracie. Nie można żartować z takich rzeczy, stary. Przecież ty nie wiesz, czy tobie się, kurwa, w przyszłości córka niepełnosprawna nie urodzi. A ty ludzi wyzywasz w ten sposób, gościu. Mordo, gdybyś ty wiedział, przez co ja w życiu przeszedłem, to ty byś, kurwa, pff, i kopa mi zajebał, mnie zabił.
Ja zaraz będzie donate. Niech opowie.
Nie ma sensu. No niestety. I przez to, przez tą patolę, mordeczko, teraz my się musimy z tym wszystkim użerać. Stary, za moich czasów siedzieliśmy sobie, nie wiem, w pięć sześć osób, czy coś. Kurwa, koleżka by coś takiego zrobił, to by został tak pociśnięty, że już by drugi raz nie przyszedł, póki by nie przeprosił. Stary, powiem wam, jaka była sytuacja.
Miałem w klasie zioma, który, mówiłem wam kiedyś, judo trenował. No nie? I chodził, co to nie on z tym judo. Coś się kiedyś spierdolił do mnie. Co podszedł ty, pod watkę dostał. Jak wyjebał mordą o turwa ten, to przez słomkę wpierdalał przez trzy miesiące. Tego samego wieczoru jeszcze jego mama dzwoniła do moich rodziców, policją mnie straszyła. A gość się do mnie spierdolił. Gość się do mnie spierdolił. Rozumiesz to? Mordo, stary tak mi wpierdolił, że daj spokój. Już drugi raz w szkole gościowi nie zrobiłem tego, tylko na garażach. Graliśmy sobie w grę komputerową, mordeczko, w Lola i się napierdalaliśmy w Lolu. Na garażach. Komputerki na garaże i pyk, pyk, pyk. Nie chwalę się przemocą.
おじい様の
Chwalę ci się przygłupie pierdolony, bo już wypierdalasz to.
忍びよ。
Chwalę ci się po prostu, że jak zrobiłeś coś złego za moich czasów, to miałeś za to karę.
再 びま みえよ。
Odpowiadałeś za to. Nie byłeś bezkarny, tak jak teraz. Rozumiesz, o co chodzi? Chodziło o to, że rodzice konsekwentnie egzekwowali zachowanie od dzieci, że jak nie byłeś grzeczny, to nie dostałeś. Stary, jak ja nie sprzątnąłem mojego pokoju, nie nauczyłem się, nie wyniosłem śmieci, nie zmyłem podłogi, to ja nie dostałem dwa złote na chipsy, albo nie mogłem sobie na komputerze pograć. Na przykład, póki tego nie zrobiłem. A ty co masz, kurwa? Ani się uczyć nie musisz, ani nic, całe życie w telefonie, bo ci telefonu rodzice nie ograniczają, bo nie mają dostępu. Chyba że go do szkoły zaniesiesz i ci nauczyciel zabierze, to wtedy ci zapierdolą telefon. Stary, inna sytuacja. Na, do nauczyciela się źle w szkole odezwałeś, jak się rodzic dowiedział, to miałeś szlaban. A teraz gościu,
To fake historia, bo w jego młodości nie było telefonów. Kurwa, dobry, <laughs> dobry argument.
wyzywają ci nauczyciela na lekcji i jeszcze telefon wyjmują i go kurwa nagrywają. W takich czasach kurwa żyjesz.
Słuszna uwaga.
Że teraz stary żyjesz w takich czasach, gdzie człowiek topi się, tonie, a barany, banda kurwa kretynów jebanych wyjmują telefon, zaczynają nagrywać, zamiast mu pomóc. Zamiast użyć mózgu, zdjąć kurwa bluzy, związać, rzucić i dać.
To z kilku dni jest shot.
To wystarczy mieć więcej I Q niż kurwa ameba. W takich czasach kurwa żyjesz, a będzie jeszcze gorzej. Właśnie przez to, że rodzice zamiast wychowywać dzieci dawały telefon. Nie wierzysz? Zobacz! Ile masz milionów nagrań takich w internecie. Ja wiem, że są sytuacje, w których nie można, bo można jeszcze sobie coś przy okazji. Ja to doskonale rozumiem. Ale stary, jak ja bym widział, że kurwa, nie wiem, gdzie pięć metrów ode mnie się jakiś kurwa człowiek topi, to ja bym nie stał obojętnie, stary.
忍びよ。再びまみえよ。
Ja bym nie stał, ja bym nie mógł patrzeć na to, nie mógłbym tego
Jak dwadzieścia lat temu był w średniej szkole, bo szesnaście lat miał.
nagrywać.
Ja bym od razu powiedział, dobra, wszyscy zdejmować ubrania, związać je, od razu wyciągamy. To jest stary chwila, moment. Tam nie musisz nawet skakać, żeby go uratować. Tylko to trzeba mieć troszeczkę finezji, mózgu, nie wiem, nazwijcie to jak chcecie. Ja nie mam mordeczki żadnych gier do grania, ja nie mam pieniędzy, ja jestem biednym, znienawidzonym kurwa streamerem z Twitch T V, a ty chcesz, żebym kurwa w coś grał, stary.
再びまみえよ。
To masz takie rzeczy pięciu ludzi, którzy kurwa mają hajsu jak lodu, mogą grać sobie codziennie w inną giereczkę i chce im się to robić. Kurwa, no nie umiem.
I'm okej, okej.
竜王の力か。
Tu też masz łuk?
Ale skiny mogą, no. Może kupić.
No i koniec.
俺は必ずアシ ナを。
Nie, no ja w tej drugiej, ja nie umiem w tej trzeciej fazie nic zrobić. Robię tak jak mówicie, idę w niego, on mi łapie i rzuca i tak. Kurwa, ciężko jest, no nie, jestem underleveled, ja to czuję, kurwa. Czuję, nie wiem jak dodżować tą drugą fazę, zblokowałem, on mnie kurwa ten, co chwilę takie dźwięki są, że nie wiem. Więcej presji. Kurwa mać, od razu już wiem, że nie grałeś w tą grę, no nie? Od razu już wiem, że nie grałeś w tą grę. Od razu wiem, że nie grałeś w tą grę. Konradek, od razu wiem, że nie grałeś. Dobra, to skoro tak ziomuś twierdzisz... Dobra, idźcie sobie na priv pogadać. Ty, ty, to jeszcze... Yy, który to jeszcze był taki mądry z nim? Bączek, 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 gdzie jest Bączek? O, do widzenia. Czy ty rozumiesz, że nie możesz być agresywny na tym bossie?
お じいさん。参る。
Zobacz, zobacz jak się kończy agresja, zobacz.
再びまみえよ。
Próbuję go atakować, patrz. Każesz mi być agresywny, go atakować. Zobacz, zobacz jak to się kończy. Zobacz gościu jak to się kończy.
<laughs> Nie blokuje w ogóle, kurwa.
Zobacz jak się kończy twoje pierdolenie. Zobacz, zobacz.
<laughs>
Zobacz jak to się kończy, nawet nie dziesięć sekund gry. Przygłupie jebany. Nie, nie chce mi się w to grać. On mi postury nie rozbija, gościu, a mnie kładzie na ziemię. Dobra, jeszcze crash. Chuj w to gówno. Jeszcze crash. Chyba koniec gry. Nie chce mi się, stary. Ta gra co chwilę crashuje, nie da się grać w to, kurwa. Jest pobugowana jak skurwysyn. Ja się chyba w Lola pójdę grać. Ty rozumiesz, że ta gra jest rozjebana.
Poddał się.
Crasho- skraszowała mi podczas tego streama już ze sto razy. Mi się nie chce grać w to. Podłoga, żadna inna gra w tym komputerze mi nie crashuje, tylko gry od tych kurwów jebanych. Nic innego, tylko te kurwa jebane Souls-like'i wszystkie, bo są z pierdolonego playaka zrobione.
No, ciekawe.
Akurat nie płaciłem za grę, widz płacił, więc nie mogę pisać. Bo kurwa się kładzie, gówno. No nawet tego jako śmierć nie liczę, bo to jest crash, kurwa. A później zjeb jebany ci jakiś powie, że nie zaliczysz śmierci przez to. To może niech nie robią gier na peceta, skoro nie potrafią, co?
O, nawet tu był tip, kurwa. Odbicie pioruna. W locie, gdy trafi cię piorun, lewy. Przed wylądowaniem. Odbicie pioruna, <laughs> kurwa. On tego nie widzi.
ならば幾度でも殺すまで。
No nie da się nic, on pierdoli zamiast walczyć, kurwa, jeszcze mnie chwyta. Gówno obsrane, pierdolone.
俺は必 ずアシナを守る。
W dupę se ten łuk wsadź, śmieciu. Nie zrobię go, bo ta trzecia faza, nie wiem dokładnie co robić.
Miał napisane.
Nie mogłem zareagować.
竜陰の力か。
Patrz, pyk.
ならば幾度でも殺すまで。
Kurwa, poważnie teraz mówię. Przez to on tu gadał, <laughs> pierdolił półtorej godziny. Ja jestem pewien, kurwa, że mógłbym włączyć teraz tą grę i przez te półtorej godziny przypomniałbym se bossa od zera i bym go, kurwa, zrobił. Przez te całego gadanie tutaj, te kurwa, te, te całe pieprzenie jego. To w tym czasie bym sobie przypomniał bossa i go zajebał. <laughs>
Jak on cię bije, nie możesz zdodżować z tego. Musisz przyjąć to i dać rozbić gardę.
Nawet więcej, no.
Bo inaczej cię uderzy, jak odskakujesz.
巫女の忍び。竜陰の力か。
Zobacz, nawet nie możesz po wstaniu patrzeć na przeciwnika, zobacz.
な らば幾 度でも殺 すまで。
Ja dostaję damage przez to, że nie mogę, kurwa, wstać.
Champion.
Zobacz, prawy trzymam.
これもアシナのため。
Prawy trzymam, a on kurwa stoi, jakby się zesrał w majtki. Ani garda nie jest rozbita, ani stun, nic. Nie rozumiem. Jak ja podskoczę i on mnie uderza, to ja leżę. Jak on podskoczy, ja go pierdolę, to on nic. Gierka nie, rejestr- nie rejestruje myszki, tak samo jest z solcami, rozumiesz? Że czasem naciskasz i gra nie reaguje, tak jakby ci odcięła po prostu. Jakby ci odłączyła klawiaturę i myszkę i stoi twój ludek i tylko czekasz, go napierdoli postać.
おじい様のご様 子はどう？
Możesz, typek, możesz. Eksperyment zrobimy.
Nie, możliwe, że za chwileczkę po prostu usunę tą grę. Jak coś, no nie?
O, jednak nie będzie.
Jest to samo, co jest w Soulsach. Postać stoi i nic nie robi. Nie mam stuna, nie mam staggera, nie mam wytrąconej tej, nie jestem zbity do zera i nie mogę się ruszyć. Po prostu stoję i naciskam jak głąb, kurwa, klawisze i nie działają. Ale wy kurwy jebane, tylko mnie wyzywać za to umiecie, kurwy pierdolone, wy chuj z wami bez kitu.
参る。忍びよ、再び まみえ ようとな。
Na razie.
W Lola gra. Pięć godzin mu zajął boss? Kurwa, ty tak szybko. A, nie, on go nie zabił. To po prostu pięć godzin jest pierwsza próba, kurwa. Dobra, dobra, to jutro. No, nie, niezła walka. O Jezus, kurwa. Tyle tego pieprzenia i daliśmy radę. Boże. Mi się wydaje, że ja, jak i moi tutaj widzowie mamy taki łeb z tytanu <laughs> od słuchania tych pierdół, że to się w głowie nie mieści, naprawdę. Boże święty. Ile on tam gadał, tych głupot.